Witamy. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wiążę przypon na Method Feeder. Mamy tutaj igły oraz haki, które będziemy używać, plecionka i co? Zabieramy się za wiązanie przeponu, taki jaki ja używam. A więc bierzemy igłę, nawlekamy ją przez naszą plecionkę. O, coś takiego. I teraz robimy kółeczko i przekładamy przez te kółeczko naszą igłę. Kiedy mamy coś takiego, obcinamy nadmiar. Zostaje nam coś takiego. Możemy to jeszcze delikatnie przypalić. I mamy naszą igłę na waftersa lub na jakąś kuleczkę. Bierzemy haczyk. A więc bierzemy sobie możliwie jak najbliżej haczyka naszą igłę. Robimy sobie pętelkę koło haka. Coś takiego i obwiązujemy. O, i wiążemy aż 8 razy. Kiedy mamy już zawiązano 8 razy, przekładamy i zaciskamy. Zaciskamy. O, i mamy przywiązany haczyk z naszą igłą. Teraz tak. Ucinamy sobie opaskę termokurczliwą tyle, ile chcemy, to w naszym przypadku będzie tyle. O, wkładamy przez naszą plecionkę. Tak. I teraz tak, możemy to robić nad parą albo pod czymś, na przykład zapalniczką. Dlatego bezpiecznie jest to robić nad parą, na przykład nad czajnikiem. Dobra, ja byłem w domu, zrobiłem to nad czajnikiem.
O. Coś takiego. Robimy pętelkę. Wiążemy. Dociągamy. I przypon gotowy. Oczywiście nadmiar ucinamy. I to wszystko. I następny przypon gotowy. W ten sposób prosty przypon. A daje wiele możliwości. Kiedyś jak łowiłem więcej na Method Feeder, takie przypony u mnie cały czas gościły. Także dziękuję za uwagę. Zostawić proszę lajka, subskrypcję i wyrazić swoją opinię.